Witam Cię serdecznie. W tej lekcji zaczniemy właśnie, powiemy sobie o czymś takim jak klasy. Jak widzisz, tutaj zawsze od początku cokolwiek robimy, tak stworzyliśmy skrypt o nazwie podstawy, test to jest taki mój, co sobie testuję. Ale mamy podstawę, jest zawsze dwukropek monobehavior, wtedy go możemy, to jest takie powiedzmy z Unity coś i możemy wtedy ten obiekt przypisać do gdzieś jakiegoś innego obiektu, ten skrypt, tak? Tak jak tutaj mamy pusty i nasze podstawy. Bez tego on by nie działał. Można też zrobić tutaj swoją inną klasę, tak? Tutaj moglibyśmy używać innych, ale moglibyśmy jeszcze zrobić coś takiego jak public class i przykładowo przeciwnik, tak? I to już przykładowo nie jest monobehavior, jak widzisz, więc on przykładowo może trzymać dane nasze, czyli przykładowo imię naszego przeciwnika, tak, jakieś zmienne i tak dalej. No i moglibyśmy jeszcze tutaj wiele innych wypisać. I teraz przykładowo w tej naszej podstawie, albo wiesz co, zrobimy sobie najlepiej to w nowym skrypcie. I tak to skopiuję, w zasadzie wytnę. Tu stworzę nowy skrypt zaraz w Unity, ponieważ my sobie go przypiszemy. Tu stworzę nowy skrypt o nazwie przeciwnik. I to tak naprawdę tu wpiszę. Tak, jak widzisz, to nie jest mono behavior. I jeżeli teraz taki, powiedzmy, mamy tu nasz prefab, więc jeżeli ja go otworzę dwa razy, dam mu ten skrypt przeciwnik, widzisz, nie ma go, ponieważ to nie jest mono behavior. Sprawdźmy, czy mogę w ten sposób go dodać. Jak widzisz, nie mogę dodać tego skryptu, ponieważ on nie jest tym mono behavior. My za chwilę go przerobimy, ponieważ, no powiedzmy w dalszej części kursu, w dalszych lekcjach, ale na ten moment niech jest to. I teraz mamy tu nasze podstawy. Weźmy, dobra, może to też zakomentujmy. I przykładowo nasz przeciwnik, tak, możemy go mieć. Czemu mi się tu przeciwnicy, coś tu robiłem? No dobra, nieważne. Przeciwnik, tak, czyli ten nasz tutaj. Przeciwnik, powiedzmy, boss równa się nowy przeciwnik.
Dobra, cofnę, bo mi się coś tu powciskało. Nowy przeciwnik, no i oczywiście nawias i już mamy. I w tej chwili, jako że mamy już tego przeciwnika jako bossa, jako zmienną, więc możemy boss imię równa się, niech to będzie Kamil, tak jak było tam szybciej. Boss, obecny poziom energii niech jest 50 i boss max równa się 100. Może ja zmienię tu te wartości na float, bo jak będziemy zadawać jakieś obrażenia, no to niech to będzie po przecinku i ja sobie na spokojnie mogę teraz F dać. Jeżeli by nie dał F, to by się nic nie stało. Tak, w tym przypadku w odwrotną stronę mógłby być problem. No i teraz możemy tak naprawdę powiedzieć coś o tym przeciwniku, tak? Czyli debug log, niech to będzie boss plus ten nasz boss name ma zdrowia na poziomie i teraz current health, znaczy nie, boss current health points i dodamy sobie łamane na boss max health points. I OK. I teraz jak zauważymy, to będzie Kamil 50 na 100. Zapisane, skrypt włączony, OK. Tak, boss Kamil ma zdrowie na poziomie 50 na 100. Oczywiście tu nic nie zmieniamy, tak? Jakby tutaj nic nie zmieniamy. Natomiast w przypadku, gdybyśmy zrobili z tego normalnie monobehavior, tak, zapiszemy. Ok, tu może być mały konflikt, ponieważ ta nazwa jest jakby zarezerwowana przez Unity. Więc możemy zrobić coś innego. Przykładowo wcisnę F2 i zrobię z tego enemy name. OK. Ale sprawdźmy sobie, czy też nam to zadziała w ten sposób.
Kamil ma zdrowie na poziomie 50 na 100. Jak widzisz, to działa. Ale że jest to teraz mono behavior, to możemy do naszego prefaba dodać ten skrypt przeciwnik. Przeciwnik i jak widzisz, on już tutaj jest. I tutaj ja mogę ustalić dla tego przeciwnika. Więc niech tam będzie Andrzej i niech jest 30 na 200. Tak, i wstawię naszą kostkę gdzieś tutaj, gdzie ona jest, tu. Tak, i tutaj mogę stworzyć oczywiście skrypt, ale też weźmy już, niech jest, dobra, weźmy void on enable, czyli tak jak tam, i debug log. W zasadzie ja skopiuję to, chociaż nie będzie do końca działać, ale to nic. Zaraz to przerobimy. Ok, boss może być. Enemy name ma zdrowia na poziomie obecne punkty łamane na te punkty. Czyli jak tu jest Andrzej, skopiujemy sobie, tu weźmy, tu gdzieś tam Michał, po ile pamiętam, niech Michał ma tyle i zobaczymy. Oczywiście z pierwszego nam też wypluje z tych podstaw, z tego skryptu podstawy, ale dwóch przeciwników nam też powie właśnie Michał ma zdrowie na poziomie 150 na 200, czyli tutaj, znaczy tutaj. Andrzej ma 30 na 200, no i boss Kamil, tak, czyli to, co tu zrobiliśmy. Tak, może go odsuniemy, będzie wiadomo. I tak to w ten sposób działa. Także jak widać, możemy właśnie tworzyć różne klasy. Możemy też robić oto oczywiście normalnie skrypty jako monobehavior i sobie z nich skorzystać, ale jak widzieliśmy, nasz przeciwnik też był osobną klasą, więc możemy sobie na szybko zrobić jakiś ekwipunek, więc dajmy na to, niech to będzie nasz item. Tak, to już nie będzie monobehavior. Tu nic nie będziemy robić. Item ID, item name i tak dalej, i tak dalej. To sobie już później zrobimy. I przykładowo będziemy w ten sposób robili już ekwipunek na jakieś dla naszego gracza. Także dziękuję Ci za uwagę i zapraszam do następnej lekcji.